Czy może pani powiedzieć tak w krótkich zdaniach, o czym jest ta książka i co było bodźcem w ogóle do napisania tej książki?
Wilczyca jest powieścią z elementami autobiografii. Jest to historia dziewczyny, która za wszelką cenę chce być kochana, pochodzącej z zamożnego domu, w którym teoretycznie niczego nie brakuje, ale nie ma najważniejszego elementu, jakim jest miłość rodziców do dziecka. I myślę, że to później rzutuje na jej wybory i sytuacje trudne, kryminalne, w których się znajduje. Tak pokrótce. Osadzona jest w latach dziewięćdziesiątych, bardzo ciekawych, kolorowych. Myślę, że piszę obrazami, więc łatwo będzie sobie to wszystko wyobrazić, czytając książkę.
A czy to jest może część pani historii, czy pani sobie po prostu ją e, wymyśliła, tą historię?
To jest zdecydowanie moja historia. Jest to w siedemdziesięciu procentach, można powiedzieć, moje życie.
Słyszałam, że książka też będzie ekranizacją, tak? Czy pani planuje być na planie?
Jakby nie mam wpływu na to, kto będzie zatrudniany i tak dalej, natomiast zaproponowało mi firma Jake Vision, która kupiła prawa, współpracę scenariuszową, więc całe serce włożę w to, żeby maksymalnie odtworzyć klimat tamtych czasów i tą prawdę, żeby pokazać, która jest w książce.
Czy pani może by chciała być taką drugą Blanką Lipińską? Czy pani może ma nadzieję, że odniesie aż taki sukces?
Powiem uczciwie, że ja jestem na tyle spełnionym człowiekiem i zawodowo, i prywatnie, że jakby nie jest moim priorytetem sukces jako szeroko pojęty, dlatego że jeśli odniosę go, na pewno to uszanuję, jeśli nie, to też jakby świat się dla mnie nie zawali, bo Wilczyca zawsze idzie dalej. W związku z powyższym nigdy nie konkuruję, nie porównuję się do nikogo. Uważam, że zawsze jest przestrzeń na wiele, wielu artystów, wielu pisarzy, muzyków i tak dalej. Świat jest kolorowy i dlatego jest taki piękny, że ma różnorodność. Więc bardzo gratuluję pani Blance Lipińskiej i myślę, że ona też się nie spodziewała takiego sukcesu. Natomiast czy czytelnicy zechcą również przeczytać tak licznie moją książkę, mogę tylko o tym marzyć.
To może pani bardziej by chciała iść w stronę Jakuba Żulczyka, który stoi bardziej z tyłu, jakby nie afiszuje się, tak?
Uwielbiam pana Żulczyka i też lubię pana Mroza i panią Bondę i tak szczerze powiedziawszy, to chciałabym, żeby to świat zadecydował troszkę za mnie, w której, w jakiej odsłonie mnie widzi, a ja to z pokorą przyjmę.
Pani ma już może z tyłu głowy, kto by zagrał główną rolę?
E, Dziś wielokrotnie zadawano mi to pytanie i powiem uczciwie, nie widzę na razie kandydata, kandydatki na rolę Karoliny, natomiast myślę, że mamy nowych, świeżych aktorów, którym chętnie dałabym szansę, ale to nie mnie decydować, bo być może producenci mają już kandydatkę i ja na pewno to uszanuję, bo wiedzą, co robią, to są naprawdę świetni fachowcy. Na pewno w roli mojej mamy widziałabym Kasię Warnke, która umiała by oddać ten chłód mojej mamy, myślę, i Kaśka jest świetną aktorką i ja wiem na sto procent, że ona by po prostu świetnie zagrała moją mamę. Dlatego, że książka kończy się, kiedy ja mam dwadzieścia pięć lat, więc akurat byłby zbliżony wiek mojej mamy wtedy do, do, do Kasi. Kasia Warnke jest moją przyjaciółką, ale nie dlatego dzisiaj peany mogę piać na, na, na jej temat. Kasia jest przede wszystkim bardzo dobrym człowiekiem, lojalnym, szczerym i nietuzinkowym, a dopiero potem jest świetną aktorką, bo jest bezkonkurencyjna dla mnie i niewykorzystana tak, jak powinna, ponieważ ja uważam, że pięć minut Kasi Warnke to dopiero przed nią.